Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wymaksuję sobie moje główne konto, ale jeszcze na samym początku zostawcie od razu łapę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i pamiętajcie również, że w tym odcinku jest ukryte hasło na darmowego skina, bo jak tutaj dobrze wiecie albo nie wiecie, w każdym odcinku jest ukryte hasło, dzięki któremu możecie zgarnąć darmowego skina. Ja po prostu w następnym odcinku sobie losuję osobę, która go właśnie dostaje. Tego skina właśnie rozdaję, także myślę, że warto wziąć udział, wystarczy oglądnąć odcinek i napisać hasło, zostawić łapę w górę, suba na kanale. Mamy cztery postacie do ulepszenia na jedenasty poziom i zobaczymy, jak to będzie, ale mam nadzieję, że uda się jeszcze jakieś tutaj e, hypercharge'a kupić. Jak możecie zauważyć, mam tylko siedem hypercharge'ów, więc jest to naprawdę mało na tyle, co jest w grze. No, w ogóle mi to nie chce lecieć, ale mam nadzieję, że mi w tym odcinku starczy golda i po prostu sobie tutaj jakiegoś hypercharge'a kupię. Mam aktualnie dwadzieścia jeden tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć monet przygotowane i jeszcze tutaj mamy dwanaście tysięcy punktów mocy. Mam nadzieję, że to wystarczy. E, tutaj mamy trzy postacie podnieść o jeden level, no i tutaj Angelo o cztery. Także przejdźmy, myślę, że już y, do ulepszania. E, później sobie tutaj oczywiście odbierzemy tą całą e, aleję pucharów, te wszystkie nagrody, te stardropy, ale to tak jak mówię później. Teraz sobie po prostu przejdźmy już do tego ulepszania, lecimy z Mandy, pierwsza postać na jedenasty. Dobra, poszło trochę punktów, raczej punktów mocy powinno wystarczyć. No tutaj Angelo cztery levele, ale no to myślę, że nie powinno być problemu. Teraz lecimy sobie z Doge'em. Okej, dobra, jedenasty level i mamy Angelo. No i teraz tak, tu mamy ósmy, dziewiąty. A nie, dobra, z tych punktów na spokojnie starczy. I jeszcze mi tutaj na Melodis y, powinno wystarczyć. I mamy wszystkie postacie już tutaj na jedenastym poziomie. Y, teraz jeszcze, póki jesteśmy przy Angelo, przejdźmy sobie tutaj do y, zakupu Star Powera i, i właśnie gadżetów. Y, tutaj sobie kupimy, nie wiem, tarczę kupmy i powiedzmy dodatkowy, żeby coś tutaj zawsze było. Wiecie co, myślę sobie, że kupię ten pierwszy gadżet, ten podskok będzie spoko, a Star Power, e, zobaczmy, tutaj sześćset H P się leczy. Okej, a tutaj szybciej chodzi, w sumie ten i ten jest Star Power dosyć ciekawy. Wiecie co, ale myślę, że H P mogłoby być lepsze, więc wezmę sobie H P. tysiąc sześćset monet mi zostało, więc no na Hypercharge'a nie mam, ale teraz sobie przechodzimy już tutaj do y, odbierania tej alei pucharów. Na razie sobie tutaj te kilka nagród odbierzemy normalnie, później wam to po prostu przyspieszę e, po tym Star Dropie, więc po prostu przejdźmy już tutaj do odbierania. Trochę punktów mocy, trochę monet tutaj jest, w ogóle zobaczmy, ile dostanę. Czekajcie, jeszcze sobie zobaczymy, mamy no prawie dwa tysiące monet i mamy e, cztery tysiące dziewięćset punktów mocy. Zobaczymy, ile będę miał tego wszystkiego, jak tutaj e, odbiorę. Dobra, może uda się nawet sławę tutaj zrobić jakąś tutaj e, wyższą, spoko by było. Dobra, i zaraz przechodzimy dokładnie teraz do e, mitycznego Star Dropa. Klikamy, no i zobaczmy może skin. No nie, spray.
Okej, mamy legendarnego Star Dropa, zobaczmy, co tutaj będzie, oby jakiś fajny skin. No nie, pięćset kredytów, pięćset kredytów, strasznie często mi tutaj lecą, leci te pięćset kredytów. No ale dzięki temu mamy marsjańską sławę dwa, no niby średnio raczej, wolałbym jakiegoś skina. I już mamy mitycznego Star Dropa, klikamy, zobaczmy, aby nie kredyty. Ikona gracza, no niestety coś słaby drop, ale będziemy mieli jeszcze jednego Star Dropa, także mam nadzieję, że tam jakiś fajny skin e, poleci. A teraz już lecimy, jeszcze mamy, no powiedzmy pięć tysięcy pucharów do odebrania, także lecimy sobie dalej. A teraz sobie wylosujemy osobę, która zgarnia darmowego skina do Karla. Mamy wszystko załadowane, mamy sto pięć komentarzy, także e, co, ja już bez przedłużenia klikam sobie start, no i zobaczymy, kto zgarnie tego skina, a będzie to Mateusz Kantor dziewięć tysięcy szesnaście. Gratulacje! Napisz mi pod tym odcinkiem swojego Discorda, żebym mógł się z tobą skontaktować, żebym mógł właśnie tobie przekazać tego skina. Pamiętaj, że masz no dwadzieścia cztery godziny od yy, wrzucenia tego odcinka, a teraz możemy już sobie przejść do dalszej części odcinka. Okej, ostatnie punkty mocy przed y, Stardropem i zobaczmy, co tutaj będzie za Stardropa za siedemdziesiąt koła pucharów. Dobra, mamy skina do Greya. Mamy Detektyw Grey. Spoko, fajnie, że tutaj e, wpadł skin w, chociaż e, w tym Stardropie. Wychodzimy, odbieramy. No i mamy odebrane nagrody z Alei Pucharów. E, Golda troszkę wpadło, mamy dziesięć koła, ok, i czekajcie, punktów mocy mamy siedem i pół tysiąca. Także nie najgorzej, trochę tego wpadło. Zobaczmy sobie, którego by tu Hypercharge'a kupić. Wiecie co, ja się zastanawiam nad Leonem.
albo nad Spike'iem. Są to takie, myślę, dwa dosyć mocne hypercharge. I właśnie nie wiem, bo mam, mam dziesięć tysięcy, w sumie starczyłoby mi na dwa, tylko że za tydzień też wychodzi e, nowa postać właśnie Melody i pasowałoby też ją e, wymaksować. I nie wiem po prostu, czy sobie tutaj nie kupić po prostu dwóch hypercharge'ów, a już najwyżej tą postać to jakoś inaczej bym wymaksował, zwłaszcza że mógłbym jeszcze tutaj z tych e, punktów, że tak powiem, poodbierać, więc w sumie trochę tutaj nie wiem, co za bardzo zrobić. Dobra, wiecie co, ja sobie kupię jednak e, jednego, myślę, że będzie to e, lepsze zostawienie sobie monet na właśnie tą nową postać. Kupię sobie hypera do Leona, też e, no nie chciałbym kupować, wolałbym, żeby mi dropiło, no ale jak nie dropi, mam tylko e, siedem hyperów, właśnie wleciał ósmy, no to niestety nic na to nie poradzę, trzeba tutaj wydać trochę monet, pięć tysięcy monet poszło. Miałem tutaj jeszcze gearsy kupić, ale za bardzo nie wiem do czego. Sporo postaci te gearsy ma, a myślę, że na razie powinno być ok, no t- niestety tak się trafiło, że po prostu e, też ta nowa postać wychodzi, nie chcę tutaj wywalić całego golda, bo no nie będę miał na ulepszenie tej postaci, a jednak chciałbym ją też ulepszyć, więc po prostu myślę, że na tym sobie zakończymy. Wszystkie postacie na jedenasty level zrobione, teraz tylko zdobyć hypercharge, pokupować sobie tutaj na przykład do Squeaka czy coś, e, jakieś e, wyposażenie i będzie naprawdę spoko, e, będzie, będzie dobrze. Na razie jeden cel powiedzmy osiągnięty, wszystkie postacie na jedenastej mocy, za siedem dni mamy Melody, pewnie też się uda wymaksować, więc spoko. Tak więc myślę, że to było na tyle z tego y, maksowania, trochę tutaj poulepszaliśmy. Pamiętajcie również, że w tym odcinku jest ukryte hasło i w każdym następnym y, odcinku jest ukryte hasło na y, jakiegoś darmowego skina. Tym razem rozdaję Sułtana Karla, więc y, dosyć fajny skinek, warto myślę wziąć udział. Pamiętajcie, że wyniki będą w następnym odcinku, także też musicie oglądać, żeby wiedzieć i się właśnie zgłosić. Zostawcie łapę w górę pod tym odcinkiem, suba na kanale, fajnie byłoby dobić e, pięćdziesiąt tysięcy, no powoli, powoli te suby idą do góry, ale no zobaczymy, czy to się w ogóle uda. Troszkę jeszcze tamtego brakuje. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, siema!